Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie na bramę Skorpiona, czyli portal 11-11. Tutaj będą się kończyć pewne relacje toksyczne. Będziemy kończyć pewne cykle karmiczne. Wszystkie tajemnice wyjdą na jaw. Tutaj będzie transformacja, jak i również oczyszczenie. Także energia będzie nie z tej ziemi, moi drodzy. To czytanie jest ogólne, więc nie z każdym będzie musiało rezonować. Po czytania prywatne zapraszam na mojego Facebooka lub na mojego maila. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Jak i również będę wykonywała podczas tego portalu 11-11 rytuały oczyszczające. Ilość miejsc jest ograniczona, także moi drodzy, kto pierwszy, ten lepszy. Nie przedłużając, przygotowałam dla Państwa trzy grupy. Grupa numer 1, grupa numer 2 oraz grupa numer 3. To serduszko, które najbardziej przykuło Waszą uwagę, kolor, coś Was ciągnie do tego, to będzie Wasza grupa. Także zaczniemy sobie tradycyjnie od grupy numer 1. Witam wszystkich bardzo serdecznie, grupowiczów numer 1. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię, jaka Wam będzie towarzyszyła podczas tego portalu 11-11 oraz i brama to jest Skorpiona. Energia ogólna dla grupy numer 1. Coś nam się tutaj odwróciło, to było pierwsze. A więc tak, moi kochani, z tego tutaj co ja widzę, to widzę tutaj, że będziecie manifestować, manifestujecie, tak? Bardzo dużo siedzicie w głowie, myślicie o tej osobie. Możliwe, że myślicie o osobie, która was zraniła, która was zostawiła, gdzieś mogła was oszukać, tak? Mogła nie być do końca szczera z wami pod jakimś względem. Coś po prostu tutaj było nie tak, co wam po prostu nie daje spokoju. Mimo wszystko macie uczucia do tej osoby, pokazuję, czuję tutaj z tej energii tutaj tęsknotę. Chcielibyście bardzo szczerej rozmowy, tak? Takiej od serca do serca.
Mimo tego, że skupiliście się na sobie, na tym, co was otacza, tak? Na swoich sprawach, na swojej pracy, to gdzieś cały czas ta osoba powraca do waszego życia. Możliwe, że ją gdzieś spotykacie, możliwe, że wam się śni, <clears throat> możliwe, że gdzieś tam wspólne zdjęcia, tak, gdzieś wam się tam wyświetlają. Pokazuje mi się tutaj, że wasza właśnie ogólna energia jest takiej tęsknoty, ale również i takiej, no chcecie tego wyjaśnienia, tak? <clears throat> Okej. A więc tak, moi kochani, co mi się tutaj pokazało? No to tak jak powiedziałam, tak, tutaj mi się pokazuje odejście, tutaj mi się pokazuje zakończenie pewnej relacji. Ta relacja była toksyczna, tutaj nie do końca ktoś był szczery, tak? Wy tutaj zaangażowaliście się emocjonalnie, wy tutaj daliście swoje serce na dłoni, tak? Byliście bardzo mocno zakochani. Ta osoba po prostu była wobec was nieszczera. I tutaj w ogóle mi się pokazuje, że to była relacja karmiczna. Ta osoba z przeszłości na nowo się pojawi w waszym życiu. Ja widzę tutaj kontakt, ja widzę tutaj spotkanie, tak.
Ta osoba będzie chciała Was przeprosić, będzie chciała z Wami wszystkiego od nowa, tak? Tej relacji będzie próbowała budować wszystko od nowa. Będzie, nawet tutaj dojdzie do przeprosin. Tutaj mam pokazane przeprosiny, tutaj mam chęć działania, chęć naprawy tego wszystkiego. Ale karty tutaj ostrzegają przed tym, aby po prostu oczyścić tą atmosferę, która jest między wami, ale nie wchodzić w to. Bo ta osoba żałuje tego, ale ta osoba tutaj ja widzę, że się nie zmieniła. I znowu zaufacie, znowu będziecie cierpieć. Moi drodzy. Jeśli ta osoba tutaj miała do wyboru, tak, dwie opcje, was i jeszcze kogoś, i ta osoba wybrała kogoś innego, i teraz jej się nie udało, to tylko i wyłącznie przez to chce do was wrócić, tak? Bo tam jej się nie udało, a zna was na tyle, że wy bylibyście w stanie dać kolejną szansę tej osobie, tak? Ale ja tutaj mam, że nawet jeśli dacie tą szansę, to i tak, i tak to się zakończy rozstaniem. Do was idzie zmiana. Do was idzie zmiana. Tutaj będzie przebaczenie, tutaj będzie uzdrowienie tej relacji, ale ja tutaj nie mam informacji z kart, że ta osoba no, się zmieniła, tak? I będzie chciała z wami, ona będzie chciała z wami budować wszystkiego od nowa. Owszem, ale pytanie, czy wy jej na nowo zaufacie? No właśnie. Karty tutaj ostrzegają przed tym. To może być relacja romantyczna, a to może być również relacja rodzinna, tak? Ja mam tutaj sytuację pokazaną, że tutaj doszło do jakichś nieprzyjemnych słów, do jakiejś nieprzyjemnej sytuacji, gdzie ta relacja po prostu wymaga uleczenia, przebaczenia, bo ani wam to nie da spokoju, ani tej drugiej osobie. Zobaczymy sobie karty wyroczni dla was, dla grupy numer 1.
Czas dawania, nie brania. Może właśnie czas jest na to, by dać to uzdrowienie, tak? By dać to wybaczenie, moi kochani. Zobaczymy sobie jeszcze znaki zodiaku. Lew, bliźnięta, strzelec, baran oraz wodnik. Pod spodem mamy raka. Także wypadły nam tutaj akurat takie znaki zodiaku, ponieważ no, taka energia bije, tak, z tych kart. Oczywiście mogą z Wami rezonować, ale nie muszą. Możecie mieć akurat Wy ascendent w tych znakach lub ta druga osoba. To była grupa numer 1, której bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam oraz zapraszam na rytuały. I przechodzimy sobie do grupy numer 2. Witam Was bardzo serdecznie. Grupo numer 2. Zobaczymy sobie tutaj Waszą ogólną energię. Ogólna energia dla grupy numer 2 na bramę Skorpiona, na portal 1111. Moi kochani, <clears throat> ja mam tutaj informację z tej karty, że tutaj będziecie zaczynać coś nowego, coś skończyliście. <clears throat> Przepraszam. Tutaj się skończył u Was jakiś cykl karmiczny, coś tutaj zakończyliście i zaczynacie wszystko od nowa, zaczynacie budować swoje fundamenty, tak? Możliwe, że poznaliście kogoś nowego lub dopiero poznacie kogoś nowego, z kim będziecie, no, z kim po prostu wejdziecie w nową relację, tak? I to będzie nowy, szczęśliwy związek. Możliwe tutaj również, że zaczynacie nową pracę, tak? Lub zakładacie rodzinę. Również ta karta tutaj pokazuje dziecko, tak? Jeśli staracie się o dziecko, no to tutaj rodzinka się powiększy. Również mam tutaj taką energię, bije z tej karty taką chęć do działania. Zaczynam wszystko od nowa, zaczynam wszystko stawiać nowe fundamenty, tak? Taką mam tutaj energię z tej karty. No dobrze, zobaczymy, co to tutaj dalej karty pokażą. Ok. Sobie tutaj wszystko układam.
A więc tak. Grupa numer 2. Widzę tutaj, że jesteście po bardzo ciężkich przejściach, po turbulencjach życiowych. Możliwe tutaj, że jesteście po bardzo ciężkim rozstaniu. Widać tutaj, że żałujecie tej relacji. Bardzo dużo się wycierpieliście przez tą osobę, która tutaj was po prostu zraniła. Tutaj mi się również pokazuje oszustwo, pokazuje mi się tutaj jakaś forma manipulacji, jakaś nieszczerość, ale pokazuje mi się tutaj na horyzoncie nowa miłość. Wy tutaj zamykacie już tą przeszłość definitywnie i ruszacie ku nowemu. Kogoś nowego poznacie. Możliwe, że przez internet. Możliwe, że to będzie w pracy, tak? Możliwe, że w podróży. Ale pokazuje mi się tutaj obranie nowego kierunku. Jeśli tutaj jesteście w takiej sytuacji, gdzie możecie mieć niepewną pracę, tutaj dostajecie propozycję nowej pracy, która się łączy z wyjazdem. Dla niektórych za granicą, dla niektórych przeprowadzką do innego miasta. Będziecie brać to pod uwagę, ale widzę tutaj, jeśli chodzi o uczucia, to poznajecie kogoś całkowicie nowego i ten ktoś jest z przeznaczenia. Dla niektórych bratnia dusza, dla niektórych bliźniaczy płomień. To będzie osoba, która będzie waszym takim spełnieniem marzeń i wy będziecie takim spełnieniem marzeń dla tej osoby tutaj, tak? Widać tutaj, że będzie bardzo, no bardzo będzie was ciekawa, będzie chciała was poznawać, będzie chciała poznać was, tak? Wy w ogóle będziecie czuć, jakbyście się znali kupę lat. Piękne karty tutaj macie. Możliwe również, że ta nowa miłość, która zagości w waszym życiu, która teraz do was idzie, Stworzycie z tą osobą stabilny związek. Dla niektórych nawet tutaj widzę zaręczyny i ślub. Także ta osoba, którą poznacie lub poznaliście, to może być również i bardzo świeża znajomość. To będzie to. To będzie miłość waszego życia. Wy tutaj będziecie się bać otworzyć przed tą osobą, ponieważ już nieraz no dostaliście po 4 literach, tak? Już nieraz wam się coś tam spietruszyło i po prostu będziecie się bali zaufać tej osobie, będziecie się bali otworzyć przed tą osobą. Dla niektórych tutaj widzę, że ta znajomość może się zacząć od przyjaźni, ale macie naprawdę bardzo piękne karty. W ogóle to jest relacja odgórna. Zobaczymy sobie kartę wyroczni dla Was. Ty oraz twoi bliscy jesteście bezpieczni. Ta osoba jest warta zaufania. Z tą osobą można naprawdę przenosić góry. Zobaczymy sobie jeszcze znaki zodiaku dla grupy numer 2. Wodnik, Strzelec, Skorpion, Bliźnięta, Baran, pod spodem waga. Tutaj nam wypadły akurat takie znaki zodiaku, ponieważ bije tutaj taka energia z tych kart, moi kochani. Mogą z Wami rezonować znaki zodiaku, ale nie muszą. Możecie mieć Wy akurat ascendent w tych znakach lub ta druga nowo poznana osoba, tak? To była grupa numer 2, którą bardzo serdecznie pozdrawiam oraz zapraszam na rytuały, które będę wykonywała 11 listopada. To była grupa numer 2 i przechodzimy sobie do grupy numer 3. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie ogólną energię Waszą na bramę Skorpiona, czyli portal 11-11.
Moi kochani, a więc tak, widzę tutaj, że jesteście w takiej energii troszeczkę zmęczenia, ale również i takiego bujania w obłokach. Szukajcie wyjścia z sytuacji jakiejś, czujecie się, jakbyście byli w takiej klatce mentalnej. Również tutaj widzę, że przechodzicie w ogóle jakąś transformację. Czekacie na jakąś wiadomość. Czekacie tutaj na jakiś sygnał. Jak i również zwracacie uwagę na swoje sny. Możecie mieć sny prorocze. W ogóle bardzo macie silną intuicję. Nie wiem dlaczego, mam tutaj takie poczucie z tej karty, że możecie mieć wy ascendent lub znak zodiaku w trygonie wodnym lub możecie z kimś mieć do czynienia z trygonem wody. No ale dobra, zobaczymy dalej. Tutaj również coś jest przed wami ukryte i wy to wiecie o tym i to spędza wam tak troszeczkę sen z powiek. Dwie karty nam wypadły, ok.
A więc tak, moi kochani, wy tutaj bardzo siedzicie dużo w głowie, tak jak powiedziałam, wy tutaj żyjecie tak troszeczkę tak fantazjami, troszeczkę takim bujacie troszeczkę w obłokach. <clears throat> Przepraszam, jak i również zwracacie bardzo uwagę na sny. Możecie mieć również problem z zaśnięciem. I jest pewna kwestia, która wam po prostu spędza sen z powiek, tak? Jeśli tutaj chodzi o pracę, to jeśli mieliście tutaj jakieś problemy finansowe, długi, po prostu to był wasz główny problem, to ja widzę tutaj, że przychodzi do was rozwiązanie. Przychodzi do was złoty lek, możliwe dodatkowa praca, możliwe jakieś podpisywanie umów, tak, jakiś wspólny biznesplan. Tutaj znacznie się polepszą wasze finanse. Jeśli chodzi tutaj o uczucia, ktoś, możliwe, że na kogo czekaliście, ktoś, kto bujał, może ta osoba bujała w obłokach, tak, nie mogła się ruszyć z miejsca, no to tutaj przychodzi transformacja tej całej relacji. Widzę tutaj, że przychodzi do Was z pozytywną, dla Was bardzo stabilną ofertą. Tutaj mam zamieszkanie razem, tutaj mam dla niektórych zajście w ciążę, tutaj mam powiększenie się rodziny, tak? Jeśli tutaj jesteście w jakiejś relacji, gdzie nie jesteście do końca szczęśliwi, bo również mam tutaj <clears throat> taką informację, gdzieś jest jakiś tam stały związek, gdzie nie do końca jesteście szczęśliwi. A co was tutaj trzyma? Trzymają was tutaj kredyty, tak? Wspólne mieszkanie, wspólny dom, wspólny kredyt. To tutaj przychodzi rozwiązanie, bo tutaj ktoś kogoś nakryje lub coś odkryje, jakiś ukryty romans w tle mi się tutaj pokazuje, gdzie po prostu tutaj postawicie sprawę na ostrzu noża. I tutaj to po prostu wywróci całe wasze dotychczasowe życie do góry nogami. Jeśli tutaj są jakieś osoby, które czekają na kogoś z przeszłości, to ta osoba rzeczywiście się tutaj pojawia, składa wam stabilną propozycję i wy to dostajecie, ale takie, no i co teraz? No i co dalej?
Nie będziecie pewni, czy wejść w to, czy nie, czy wejść w to, czy nie. Jeśli nie czekacie na nikogo, jesteście samotni, to tutaj możliwe, że pojawia się ktoś, jakiś bardzo stary znajomy, tak, znajoma, ktoś z czasu szkoły, studiów, tak? I jest odnowienie tej relacji, gdzie ta relacja w ogóle jest karmiczna, tak, z poprzednich wcieleń, gdzie tutaj w ogóle, no, tak miało być, tak było zapisane, że tutaj między wami dojdzie do czegoś więcej. Ale kończy się u was ciężki czas, kończy się u was jakaś karma, moi kochani. Zaczyna się wszystko tutaj układać. Znacznie się polepszą wasze finanse. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. Czas na działanie. No to będzie się dziać, moi kochani. No tutaj mam bardzo duży ruch, tutaj mam, że no dosyć dużo się będzie działo teraz u Was. Dosyć bardzo dużo się będzie teraz u Was działo. Zobaczymy sobie znaki zodiaku. Ryby, baran, lew, byk, skorpion, strzelec, pod spodem rak. Takie znaki zodiaku nam wypadły, ponieważ taka energia bije tutaj z tych kart. Możecie mieć akurat ascendent w tych znakach lub druga połówka, tak. Także, tak jak mówię. Moi kochani, to by było na dzisiaj na tyle. Wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za te wszystkie miłe słowa. To naprawdę daje mi bardzo dużą motywację, chęć do działania i tylko mnie w tym utwierdza, że to, co robię, to trafia do Was, tak. Dziękuję Wam, jesteście naprawdę niesamowici, jesteście przekochani. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, oby słońce zagościło w Waszym sercu i pamiętajcie, że po burzy zawsze wychodzi słońce, moi drodzy, a i również i Wam zaświeci to słoneczko. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, a spodobał Ci się mój kanał, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz subskrypcję. A my się, moi drodzy, słyszymy w następnym czytaniu. Pozdrawiam Was i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Pa, pa!